Hej, witajcie na kanale E V Repair, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się gadżetami, przydasiami, rzeczami, które są ważne i interesujące dla pasjonata, posiadacza, użytkownika samochodu elektrycznego, człowieka związanego z elektromobilnością. Oglądajcie! Odcinek taki jak ten, jeżeli dobrze pamiętam, ma już swoją przeszłość. Nagrywaliśmy taki odcinek rok lub dwa lata temu, też właśnie przed świętami, żeby mniej więcej zasugerować Wam i w kontekście naszej oferty, i w kontekście tego, co jest w tak zwanym globalnym rynku, co może być interesujące jako prezent dla osoby, która zajmuje się elektromobilnością, czy inaczej nazwijmy to, jest użytkownikiem samochodu elektrycznego. My, jak wiecie, oczywiście głównie specjalizujemy się w Teslach, więc wiadomo, że ten nasz wybór będzie w dużej mierze em, orbitował, o, takie dobre słowo, orbitował w okolicach Tesli. Natomiast większość tych przydasi też jest bardzo uniwersalna, także serdecznie Was zapraszam. Jedziemy z pierwszą kategorią, czyli z kategorią produktu, prezentu drobnego, mającego sprawić komuś przyjemność. I nie będę się posługiwał tutaj aspektem ceny, a raczej po prostu wielkością produktu albo jego doniosłością w kontekście użytkowania samochodu elektrycznego. No i tak w naszej ofercie, jak i w tak zwanym rynku globalnym, e, na przykład dla Tesli, produktem praktycznie nieodzownym i bardzo częstym, który w zasadzie i tak kupujecie lub ktoś dla Was kupuje e, w naszej ofercie, są właśnie te wspaniałe pady podnośnikowe, które są fajnym dodatkiem do samochodu elektrycznego, jednocześnie pewnym niezbędnikiem w kontekście, kiedy korzystacie z wulkanizacji, bo abstrahując od tego, że Wy powinniście dbać o swoją baterię i o swój samochód, korzystając z takich podkładek podnośnikowych, to coraz częściej warsztaty wulkanizacyjne po prostu wymagają, żebyście mieli takie ze sobą, aby oni mogli się zgodzić na podniesienie waszego samochodu. No i my na przykład te pady oferujemy w paru konfiguracjach. Podstawowa konfiguracja, przypominam, że oczywiście promujemy przede wszystkim te pady, które są produkowane w Polsce. One są opatrzone też naszym logo E V R Accessories, to jest nasza marka akcesoriów, akcesoriów do samochodów elektrycznych i to jest nasz pierwszy produkt pierwszego wyboru, czyli pady podnośnikowe po prostu w woreczku foliowym, cztery pady. Wyróżnik ich w stosunku do produktu chińskiego jest taki, tutaj Wam też pokażę na tych padach, które są akurat w etui, że mamy ten czarny o-ring, który powoduje, że ten pad trzyma nam się dobrze w tym otworze technologicznym. Dodatkowo mamy takie same pady też oczywiście chińskie, natomiast one są tańsze i jakby ich słabość polega na tym, że one są po prostu wykonane z gorszej mieszanki. No i są produkowane w Chinach, aczkolwiek może to jest niewystarczający argument. Na pewno ta mieszanka jest bardzo dobra i to zostało też udowodnione przez naszego producenta. Także tutaj, jeżeli ja osobiście akurat używam tych właśnie padów podnośnikowych.
Jeżeli ktoś szuka wy-, wysublimowanych padów podnośnikowych, ciągle w naszej ofercie też znajdują się pady z niemieckiej firmy Jackpad, które są wykonane z acetylu. Dodatkowo mają tutaj podkładkę, która jakby zabezpiecza przed uszkodzeniem jakichkolwiek części, nawet plastikowych. No i są, de-, są zdecydowanie mniejsze, lżejsze, oczywiście bardziej wytrzymałe. Dodatkowy gadżet, który tak naprawdę jest kolejnym nieodzowną rzeczą, e, którą e, każdy użytkownik samochodu elektrycznego powinien mieć ze sobą, i to dotyczy wszystkich samochodów elektrycznych, czy nawet e, hybryd plug-in, to są takie właśnie etui na kable czy E W Z do ładowania samochodu elektrycznego. To jest pierwsza wersja tego, tego etui, którą mieliśmy w swojej ofercie. Ona była wykonana z troszeczkę bardziej takiego, jakby to nazwać, higroskopijnego materiału, dodatkowo z dwoma takimi rączkami. One miały problem, że przy większych obciążeniach te rączki nam się urywały. Także poszliśmy w, w materiał bardziej wodoodporny, czyli to już jest kroploodporny, impregnowany materiał. Dodatkowo mamy już tylko jedną rączkę, dodatkowo z takim tutaj wzmocnieniem. Więc to i tutaj mamy też wzmocnienie i przeszycia. Także ten, to etui wytrzymuje dużo więcej. Jeżeli będziecie chcieli takie czy takie etui, to po prostu przy zakupie czy na Allegro, czy na naszej stronie musicie zaznaczyć, które bardziej Wam odpowiada i takie będzie Wam wysłane. Zdomy-, domyślnie wysyłamy te właśnie etui. Kolejna rzecz, która jest potrzebna użytkownikom, którzy mają na przykład swoje ładowarki, a w większości ładowarek niestety w komplecie tego nie ma, to jest gniazdo do wtykania w ścianę, czy tam powiedzmy w cudzysłowie oczywiście w ścianę, e, wtyku typu drugiego, tak żeby on nam się nie pałętał, nie latał gdzieś tam nam zawieszony, zawinięty wokół ładowarki czy czegokolwiek innego. Tutaj go wtykamy i on bezpiecznie sobie czeka na następne ładowanie. I takie wtyki oczywiście też są i do typu pierwszego. Jest to montowane do ściany, do tego jest oczywiście zestaw montażowy, śrub razem z kółkami rozporowymi. Jest to dostępne oczywiście w naszym sklepie, prawdopodobnie też w wielu innych sklepach możecie to kupić. Chodzi o to, co można kupić. Do, dobrze, idziemy dalej. <clears throat> Kolejna taka rzecz, którą akurat my sprzedajemy i uważamy to za doskonały gadżet i myślę, że wielu z Was też to już wielokrotnie opisywało na różnorakich forach, to jest zestaw Sexy Buttons w wersji cztery guziki i w wersji sześcioguzikowej. Wersję sześcioguzikową uzyskujemy poprzez dodanie po prostu dwóch ekstra guzików do zestawu. Tu jakby samej funkcjonalności tego zestawu nie będę Wam tłumaczył, bo ona już jest bardzo mocno opisana przez Was i rozgryziona w cudzysłowie na wszelkiego rodzaju forach czy na Facebooku, na grupach facebookowych. Na przykład tutaj taka ciekawa funkcjonalność, że w trybie autopilota wycieraczki można uruchamiać manualnie poprzez zaprogramowanie odpowiedniego guzika. I wiele takich funkcjonalności, które normalnie z perspektywy użytkownika są trudne do uzyskania w Tesli na tak zwany fast click, tutaj możecie to uzyskać dodatkowymi guzikami. Fajna, fajny dodatek związany z tego typu <clears throat> zestawem jest taki, że macie tutaj Commander, czyli to urządzenie przypominające nazwijmy to skaner O B D, które komunikuje się ze Scan My Tesla. Także poprzez odpowiednią przejściówkę, czy nazwijmy to taki pass-through, wpinacie się do szyny C A N w Tesli i jesteście w stanie też sczytywać pewne parametry związane z waszą baterią, z zużyciem energii, z temperaturami, z tymi wszystkimi parametrami, które po szynie C A N w Tesli są dostępne. Także jest to urządzenie bardzo uniwersalne, e, współpracujące ze Scan My Tesla, jednocześnie bardzo fajne w użytkowaniu. Przypominam też, że niebawem e, w ofercie naszej też będzie Sexy Knob, czyli urządzenie, które jest tożsame z Sexy Buttons, natomiast tutaj będziemy mieli jeden, jedno główne pokrętło sterujące tymi funkcjonalnościami. Ale tego jeszcze nie ma w dostępności, także na razie mogę polecić tylko Sexy Buttons. Kolejna rzecz, która rzuciła mi się tak naprawdę jeszcze do głowy, to są sprawy związane z podróżowaniem. Wielu z Was, tak jak na przykład Daniel Grzyb, podróżuje, tak jak zresztą my też, podróżuje po Europie i potrzebuje pewnych rzeczy, które udogadniają Wam sytuacje awaryjne. Nawet nie chodzi o sytuacje awaryjne, ale takie sytuacje, bo niektórzy nawet celowo tak jeżdżą, że nie nocują w hotelach, tylko na przykład, nie wiem, nocują w samochodzie, albo zdarzy im się nocować w samochodzie, bo dojadą, nie wiem, o drugiej w nocy na Supercharger e, i chcą się zdrzemnąć, e, a nie jechać w dalszą trasę, a nie mogą już lub nie chcą szukać hotelu. Na takie sytuacje mamy właśnie między innymi awaryjny materac, e, to znajdziecie w naszej ofercie. To jest materac, który nie jest akurat szczególnie wygodny <clears throat> w kontekście tego, jak się na nim śpi, ale na pewno ułatwia e, nocowanie w samochodzie elektrycznym. Oczywiście przy okazji zaznaczam, że on pasuje do wszystkich Tesli, oprócz Tesli Model S, która wymaga, która ma niestety takie przejście po złożeniu siedzeń, więc tam jest wymagane dodatkowe, dodatkowa jakaś mata albo coś takiego, co spowoduje, że tego garba nie będzie. Tak więc ten materacyk pasuje do wszystkich Tesli, można powiedzieć, wyjąwszy Tesla Model S. Jest fajnym urządzeniem, które zapewnia Wam komfort decyzji w momencie, kiedy nie macie hotelu. Przypominam tylko tyle, że to działa w momencie, kiedy macie tylko dwie, maksymalnie trzy osoby, zakładając, że tą trzecią osobą jest małe dziecko. W innym wypadku to nie zadziała, bo po prostu nie będziecie w stanie się zmieścić w samochodzie. Także fajny produkt, polecam. Sam w samochodzie wożę awaryjnie taki właśnie materac, jak jadę na dłuższe trasy. Dobrze, przechodzimy do kolejnej kategorii. Kolejna kategoria to nazwijmy ogólnie ładowanie, czyli produkty troszeczkę już bardziej zaawansowane cenowo i produkty, które jednak zajmują troszeczkę więcej miejsca, a decyzja zakupowa, powiedzmy, wymaga pewnego przemyślenia. No i tutaj akurat przed sobą mam te produkty, nazwijmy to najprostsze, produkty pierwszego wyboru, czyli kable do ładowania oraz E W Z, czyli w cudzysłowie to, co nazywamy teraz ładowarkami. <clears throat> Przede mną mamy tutaj ładowarki typu pierwszego, do samochodów głównie amerykańskich i ładowarki typu drugiego, głównie do samochodów o rodowodzie lub przeznaczeniu europejskim. Tak, czyli tu mamy tutaj typ drugi. Te ładowarki w kontekście <clears throat> tego, co znajduje się w tych skrzyneczkach, e, niczym się nie różnią. E, jedyna, jedyna różnica pomiędzy nimi jest taka, że ta ładowarka po prostu ma złącze typu pierwszego, a ta złącze typu drugiego. <clears throat> Są to najprostsze i najtańsze ładowarki. One są oczywiście oznaczone naszą nazwą. Jest to produkt produkowany dla nas przez zewnętrznego dostawcę.
I one są bardzo dobrze, bardzo dobrze sobie radzą. Są to produkty, które wielokrotnie już sprawdzaliśmy. Korzystaliśmy już z wielu dostawców, jeżeli chodzi o takie urządzenia i dopiero ten dostawca spełni nasze oczekiwania. I tutaj e, przestrzegałbym Was przed wybieraniem takiego produktu ze względu na jego wygląd. Skoncentrowałbym się raczej na tym, że ten produkt będzie działał. I dodatkowo chciałem Was zapewnić, e, że nasze urządzenia e, absolutnie są w stanie dostarczyć powyżej trzech kilowatów, kiedy niektóre urządzenia konkurencyjne nie są w stanie dostarczyć pełnej spodziewanej energii. Także tutaj jesteśmy w stanie obsłużyć nawet do szesnastu amper na jednej fazie, co jest tak naprawdę efektem, znaczy wynikiem bardzo spodziewanym dla tego typu prostych urządzeń ładujących. Dodatkowo oczywiście mamy też różne kable, kable adaptacyjne, jak i przedłużające. W tym wypadku akurat przyniosłem kable adaptacyjne. Bardzo krótki kabel adaptacyjny do słupków z typu drugiego. O, tutaj jeszcze pokażę. Z typu drugiego na typ pierwszy. Częsta aplikacja dla samochodów sprowadzanych ze Stanów Zjednoczonych. I to jest taki kabel, nazwijmy to w wersji budżetowej, czyli króciutki. Mamy taki sam, sam kabel też w wersji dwumetrowej. Także tutaj mamy też złącze typu pierwszego, a tutaj mamy złącze typu drugiego. I dzięki temu jesteśmy w stanie korzystać ze słupków, aczkolwiek też nadmieniam, że niestety <clears throat> ze względu na różny sposób blokowania, bo tu mamy blokowanie mechaniczne, a tutaj mamy blokowanie w gnieździe, nie zawsze ładowanie nam startuje, także musicie się upewnić, czy będziecie w stanie, czy wasz samochód, czy ładowarka pokładowa będzie w stanie obsłużyć i skomunikować się z tym słupkiem, który będzie na miejscu, z którego będziecie najczęściej korzystać. Dodatkowo w naszej ofercie też znajdziecie takie adaptery. To jest adapter ze standardu Tesla na typ pierwszy, który pozwoli Wam samochód sprawnie naładować też w Europie poprzez takie różne adaptery oraz oczywiście ładowarkę, czy tam F Z, poprawnie powinno się mówić F Z. O, o, nawet nie udało mi się tego wpiąć. O, teraz się udało. Także mając taki zestaw jesteście w stanie naładować swój samochód amerykański. Oczywiście oprócz tego możecie też sobie za-, zmienić gniazdo w samochodzie, ale o tym macie inne filmy na naszym kanale. Dobrze, i tutaj jeżeli chodzi o takie ładowanie podstawowe, <clears throat> najbardziej podstawowe produkty, które wozicie ze sobą, e, które pomagają Wam się ładować czy pod domem, czy gdzieś u, u znajomego, czy w firmie, lub ładować się po prostu na ładowarkach publicznych. To jest de facto głównie tutaj się poruszamy w zakresie ładowania A C. Dodatkowy produkt, który w tej chwili jest w bardzo atrakcyjnej cenie w Tesli. My oczywiście dla naszych klientów, którzy akurat w Tesli akurat kupić nie mogą, albo w Tesli akurat nie będzie dostępności, my mamy dostępność tego produktu. Natomiast oczywiście tym, którzy mogą, sugeruję kupować to w Tesli. Jest to Wall Connector Tesli. Jest to chyba produkt na tą chwilę najbardziej adekwatny, zaraz obok Green Cella. Notabene Green Cella też mamy w ofercie. Tutaj Wiktoria wklei Wam przebitkę z naszego warsztatu. Tak nasz warsztat, jak i już warsztat w Bydgoszczy oraz w Poznaniu, jeżeli dobrze kojarzę, już używają Green Cella. Powolutku nasze warsztaty wyposażają się też w ładowarki Green Cella, oprócz oryginalnych ładowarek Tesli. I muszę przyznać, że ładowarka Green Cella jest fajną opcją w naszej ofercie, z tego względu, że wcześniej współpracowaliśmy z Besenem, natomiast my oczywiście jako nieduży partner nie byliśmy w stanie jakby wymuszać na nich pewnych działań technologicznych. Firma Green Cell jest na tyle dużym podmiotem, że jest w stanie to wywalczyć w swoim i naszym imieniu. Także w tym momencie przerzuciliśmy się na dystrybucję produktów Green Cella, które zresztą serdecznie polecamy, bo tak jak wiecie, tożsamy produkt sprowadzaliśmy z Chin i Wam dostarczaliśmy. Mamy też w ofercie produkty innych producentów, takich na przykład jak E V Charge Plus, to jest ładowarka dwudziestodwukilowatowa i różne inne produkty w naszej ofercie znajdziecie, jak, jak chociażby Vestela. Także w momencie, kiedy będziecie takiego produktu poszukiwać, jest duże prawdopodobieństwo, że to, czego szukacie, znajdziecie. Kolejna kategoria, o której chciałbym powiedzieć, to jest kategoria, nazwijmy to, produktów, które powiększają lub ulepszają nasze samochody w kontekście ich użyteczności codziennej. Oczywiście w pewnym sensie Sexy Buttons do tego należą, natomiast Sexy Buttons są takim małym, fajnym podarkiem, który każdy w zasadzie jest w stanie sobie zainstalować. Natomiast te produkty wymagają już pewnej wiedzy technicznej. Owszem, w Polsce cały czas bardzo dużo użytkowników robi to samemu. Ja nie mam oczywiście nic przeciwko temu. My jesteśmy też instalatorem oficjalnym firmy Hansshow w Polsce. Oprócz tego oczywiście instalujemy też wszystkie inne urządzenia, które do nas przywieziecie. Natomiast sami się w dystrybucję tych urządzeń nie bawimy. Natomiast w przypadku Hansshow mamy te urządzenia na stanie i w razie potrzeby jesteśmy w stanie Wam je zainstalować. E, takie produkty, które my rekomendujemy, bo też musicie zrozumieć, że <clears throat> my unikamy dystrybucji produktów, co do których mamy mieszane uczucia i dlatego na przykład nie dystrybuujemy już w ogóle autoprezentacyjnych klamek. Autoprezentacyjne klamki są tylko na Wasze zamówienie lub w momencie, kiedy sami nam je dostarczycie. I to dotyczy szerokiej gamy produktów, <clears throat> co do których no, nie dalibyśmy gwarancji na ten produkt. I jakość jego wykonania, czy sposób poprowadzenia wiązek, czy sposób komunikacji determinuje to, że mamy podejrzenie, iż ten produkt może w pewnym momencie zawieść. Dlatego instalujemy tylko te produkty, co do których mamy pewność i mamy to sprawdzone i mamy już ileś tam za sobą instalacji, żeby wiedzieć, że to działa i, jak to mówią brzydko ludzie, nie klęka. Jednym z takich produktów, e, często poszukiwanym i jednak e, bardzo przydatnym, e, jest kick sensor. Mamy tu akurat zestaw kick sensora do Tesla Model trzy i Tesla Model Y po dwudziestym pierwszym roku. E, I taki zestaw powoduje, że ruch, ruchem nogą, zresztą znacie to pewnie z innych samochodów, jesteście w stanie sobie otworzyć tylny bagażnik. Jest to wbrew pozorom funkcja bardzo przydatna, o czym przekonałem się będąc w Holandii i jeżdżąc Polestarem, który taki kick sensor miał zamontowany i kiedy mogłem sobie pewne rzeczy włożyć, e, trzymając na przykład w ten sposób, nie wiem, walizkę swoją czy jakieś tam rzeczy, które zanosiłem do samochodu, jedynie ruchem, ruchem nogi i, jed-, i również ruchem nogi zamknąć bagażnik. Także kick sensor, e, również oczywiście z ugo-, z usługą montażu w każdej naszej placówce w Polsce możecie sobie zakupić. Kolejnym takim, e, taką rzeczą, która dosyć często u nas, e, jest montowana, e, są zestawy do automatycznego podnoszenia przedniego bagażnika, czyli do otwierania franka, ale też i do tylnego bagażnika, do starszych modeli Tesli Model trzy, które tego w ogóle nie miały. To jest dosyć niezawodny sprzęt. Na tą chwilę mamy jedy-, jeden, jedyny przypadek serwisowy, z którym nadal nie udało mi się w stu procentach uporać, także jednocześnie przepraszam naszego klienta. Czekamy cały czas na część. E, chodzi o Tesla Model X, w której po prostu przedni frank, e, się otwiera, zamyka, ale się nie dociąga.
E, natomiast oprócz tego dotychczas nie mieliśmy żadnego przypadku gwarancyjnego. Ja sam osobiście w mojej Tesla Model X używam tego Franka i mogę powiedzieć, że to jest jedyna rzecz, która się jeszcze w tej Tesla Model X nie zepsuła. E, nadmieniam i nadal przypominam, że oprócz tego, co jest w naszej ofercie, oczywiście pełną gamę i bardzo szeroką akcesoriów możecie znaleźć na chińskich znanych portalach, czy nawet na polskim portalu aukcyjnym. E, te produkty są różnej jakości. E, w większości przypadków na początku przynajmniej zawsze działają. Testowaliśmy już i ekrany za, za kierownicą w Tesla Model trzy, e, wiele akcesoriów żeśmy montowali. E, jeszcze nie było niczego takiego, co by nie działało. Instalowaliśmy też podgrzewane kierownice Yoke, podgrzewane kierownice, systemy audio dodatkowe. Także gama tych produktów jest bardzo szeroka. Jeżeli nie będziecie skorzy- chcieli skorzystać z, naszego, z naszej instalacji, możecie instalować sami. Chciałem tylko po prostu poinformować, że takie rzeczy istnieją i mogą być bardzo ciekawą opcją dodatkową dla niektórych, e, nazwijmy to fanów i freaków elektromobilności, a w szczególności Tesli. No i ostatnia, chyba najważniejsza rzecz w kontekście tego, co rozlewa się w internecie i tego, co jest też w naszej ofercie, to tak naprawdę do samochodów elektrycznych można już kupić wszystko. I my też tą naszą ofertę rozbudowujemy w tym zakresie. Także wszystkie wycieraczki, filtry, opony, bo przypominam, że jesteśmy też dystrybutorem Hankooka. Tutaj proszę bardzo, e, jeszcze będzie przebitka do opon, które sprzedajemy. My jesteśmy w głównej mierze skoncentrowani na oponach dedykowanych do samochodów elektrycznych, ale nie to chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć, że tak w naszym sklepie, jak i w, nazwijmy to w uniwersum internetowym, jesteście w stanie znaleźć wszystko. Jedyne, do czego Was zachęcam, to zachęcam do tego, żeby oglądać nasze testy takich produktów, żeby też się zapoznać z ich funkcjonalnością czy ewentualnymi wadami lub zaletami. Przypominam też, że w E V Repair znajdziecie całą gamę części zamiennych do Tesli. Jest to na naszej stronie, jak i również, również na naszym profilu na Allegro. Także możecie te części kupować, jeżeli macie taką potrzebę. Przypominam też, że możecie dla swojego męża, czy dla swojej żony, czy dla swojej bliskiej osoby wykupić u nas opcję przeglądu sezonowego, włącznie z wymianą filtra przeciwpyłkowego czy filtra HEPA. Te wszystkie opcje są dostępne pod telefonem, który znajdziecie tutaj. Jeżeli będziecie chcieli taką opcję wykupić, możecie u nas wykupić, umówić termin i taka osoba będzie mogła do nas przyjechać do dowolnej placówki w Polsce i taką usługę mieć wykonaną. Przypominam, że ta usługa jest bardzo potrzebna, bo te samochody, zresztą jak prześledzicie historię naszych filmów, wbrew pozorom serwisu wymagają. Chciałem Was serdecznie zaprosić na nasz kanał po informacje, do naszego sklepu i na nasz profil Allegro po konkretne produkty. Jeżeli macie taką potrzebę, to zapraszam do nas, do naszego serwisu, jak i do wszystkich serwisów w Polsce. Dziękuję Wam za oglądanie, lajkowanie, subskrybowanie. Chciałem Wam życzyć wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Na razie.